Witajcie kochani, Brodaty Pośrednik przedstawia niewielkie mieszkanie do remontu w miejscowości Łęczyca, województwo łódzkie. Czwarte piętro na obrzeżach Łęczycy, w okolicy dworca kolejowego P K P i dużej Biedronki, do własnej aranżacji, czyli możesz zrobić jak chcesz, od początku do końca. Dlaczego? Dlatego, że możesz sobie dopasować, zrobić z tego jeden pokój albo dwa pokoje, albo salon z aneksem kuchennym i dodatkowo małą sypialnię w bardzo atrakcyjnej cenie, dostępne od zaraz. Nie zwlekaj z telefonem, z jakimkolwiek kontaktem, bo to mieszkanie trafiło na rynek i jest bardzo duże zainteresowanie. Do zobaczenia na nieruchomości.